Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wybrałam na spotkanie dzisiejsze wieczorne fragment wywiadu, który ukazał się w gazecie neutralnej, tak to nazwijmy ogólnie światopoglądowo, czyli w Rzeczpospolitej, 13 marca 2010 roku. Jest to fragment wywiadu z panem Larsem Vilksem. To jest słynny autor karykatury Mahometa. Przedstawił Mahometa jako psa i potem jakby wieść o tym rozeszła się po świecie. Były z tego powodu różne demonstracje, burze, groźba nawet jakichś międzynarodowych zamieszek. I wybrałam tę wypowiedź, ponieważ moim zdaniem jest niezwykle znamienna. Chciałam, żebyście przez to na początku naszego spotkania zwrócili uwagę, jak naprawdę funkcjonuje kultura współczesna, media współczesne i jak my, chrześcijanie, w tym wszystkim powinniśmy się odnajdować, czy też się po prostu odnajdujemy. Także znajdę światło i zacytuję. Pytanie dziennikarza. Czy pańska sztuka może uwłaczać muzułmanom? Odpowiedź. Trzeba traktować muzułmanów jak ludzi równych innym. Nie mogą być ponad innymi. Muzułmanie przyzwyczają się w końcu do tego, że sztuka może obrażać. Chrześcijanie generalnie już się do tego, przynajmniej w Szwecji, przyzwyczaili. Niektórzy krytykowali postać Jezusa jako homoseksualisty na wystawie w katedrze w Uppsali. Ekspozycja jednak miała wsparcie arcybiskupa Szwecji. Nie wyobrażam sobie jednak obrazu proroka Mahometa jako psa wystawionego w meczecie. Straszny brak tolerancji dla sztuki panuje w Polsce. Polska to pod tym względem straszny kraj. Potępia się tam sztukę, taką jak obraz papieża trafionego przez meteoryt. To hańba. Polska, Grecja i w mniejszym stopniu Włochy to kraje, które powinny się wstydzić.
Ponieważ tak się składa, że jestem polskim pisarzem, chrześcijańskim jeszcze, to właśnie zaczynam się wstydzić. I w ramach wstydzenia i pokuty powiem Państwu bardzo króciutko o sobie, zanim przejdziemy już do głównego tematu. Tak się złożyło, że kilka lat temu pewne komercyjne wydawnictwo zamówiło u mnie polską wersję Harry'ego Pottera, taką słowiańską, naszą. I polecenie było bardzo jednoznaczne. Proszę przeczytać dwa tomy książki Joanne Rowling. Tyle właśnie było wtedy na rynku, kiedy złożono mi tę propozycję. Niech się pani Małgosiu zainspiruje i taką książkę naszą na naszym gruncie napisze, taką rodzimego Harry'ego Pottera. Też tam dużo magii, żeby było, żeby się dużo działo, żeby była akcja. Jakoś tak proszę to wszystko przedstawić, żeby to się młodzieży podobało. No więc pani Małgosia poszła do biblioteki osiedlowej, wypożyczyła dwa tomy Harry'ego Pottera i zaczęła czytać. I powiem wam, moi drodzy, że jakby efektem tej lektury były różnego typu refleksje. Po pierwsze uznałam, że Joanne Rowling jest zdolną pisarką, że potrafi posługiwać się piórem. Nie jest wybitna, tu zdecydowanie wykrzyknik, nie jest wybitna. Natomiast ma warsztat, ma wyobraźnię, ma talent i wykorzystuje go tak, jak chce, dla sobie wiadomych celów, ale robi to dość sprawnie. Druga refleksja. Książka zaczyna się bardzo dobrze z punktu widzenia pisarza, czyli mojego. Od strony warsztatu zaczyna się bardzo dobrze. Wchodzimy od razu w świat bohaterów. Jesteśmy wciągnięci, zidentyfikowani z głównym bohaterem, Harrym właśnie. Akceptujemy, jakby go lubimy, wręcz jesteśmy gotowi potem pokochać go wkrótce, bo się okazuje, że sierota, że właśnie zamordowano mu rodziców w jakiś tajemniczy sposób, że wychowuje go okropna rodzina, która go nienawidzi, prześladuje. Taka współczesna wersja Kopciuszka, tylko że Kopciuszek ma dżinsy, adidasy i koszulkę po niegrzecznym kuzynie za karę nosi poplamioną, bo jakby jest jakby poniżany w tym domu, odepchnięty. Czyli materiał do identyfikacji dla czytelnika rewelacyjny. Ale potem z biegiem jakby lektury dowiadujemy się, że ten bohater ma takiego, powiedziałabym, dziwnego typu problemy i przygody. I generalnie, kiedy, przyznam się, zamknęłam pierwszy tom Harry'ego Pottera, przeczytałam cały i bardzo intensywnie, czytając po kilka godzin dziennie, bo ta książka ma taką wartką fabułę, wciąga i to się czyta. Wniosek mój z lektury pierwszego tomu był taki, to jest po prostu tak genialne, jakby to sam diabeł napisał.
I jakby nie bez przyczyny tak sformułowałam tę myśl. Genialne, jakby to sam diabeł napisał. Bo znalazłam w tej książce wiele niezwykle niepokojących tez, które spowodowały, że zaczęłam się zastanawiać, z jakiego ducha pisał autor, gdzie leży źródło jego inspiracji, jej inspiracji i dlaczego książka dla dzieci i młodzieży jest tak mroczna, pełna śmierci, pełna lęku, pełna takiej tezy autorskiej, że uciekaj, chłopcze, bo masz cały czas za plecami kogoś, kto chce cię zamordować, więc zwiewaj, Harry, uciekaj, uciekaj. I co tom potem się powtarza ten motyw ucieczki z takim oglądaniem się za siebie, czy już mnie dopadł, czy mnie jeszcze nie dopadł. I doszłam do wniosku, że jest to książka nadzwyczajnie nie nadająca się dla dzieci. I potem utknęłam w drugim tomie, na takiej scenie dosyć obrzydliwie opisanej, kiedy na stypie uprawie bezgłowego ducha, który wśród duchów był, że tak powiem, skundlony, bo rasowe duchy już nie miały głowy, więc mogły nimi grać sobie w jakieś tam gry towarzyskie własnymi głowami, a temu głowa dyndała jeszcze na kawałku mięśnia i skóry. Ja to cytuję Rowling, ja bardzo delikatnie naprawdę cytuję to, co tam jest napisane. Więc jakby z tego powodu miał kompleksy i na kolejnej rocznicy jakby stypy, tam set lat już po jego śmierci, zjawiają się ludzie, czyli Harry, Hermiona i Ron, to jest trójka głównych bohaterów siedmioksięgu Joanne Rowling. I są zmuszeni, z mojego punktu widzenia jako czytelnika, zmuszeni brać udział w tej uroczystości, ale tak naprawdę robią to z pasją i z radością. I tam jest opis właśnie takich okropnie już zepsutych, zgniłych, ruszających się potraw, które wyłażą z talerzy, bo wiadomo, że jak duchy nie mają zmysłów, to żeby podelektować się trochę potrawami na uczcie, to jakby muszą mieć zdwojone, czy też z dziesięciokroć powiększone takie zmysłowe jakieś doznanie, więc to musi wszystko śmierdzieć, przepraszam, żeby w ogóle cokolwiek odczuły. I mówię to nie po to, żeby Państwa jakoś denerwować i żebyście mieli obrzydliwe miny na samą myśl, tylko moi drodzy, w tej książce jest dużo takich opisów. Przypominam, książka dla dzieci i młodzieży. No więc moi drodzy, wracając do wątku osobistego, napisałam owszem książkę, tylko już to wydawnictwo nie chciało jej wydać, <laughs> bo to wydawnictwo czekało na zupełnie inną książkę, a książka, którą napisałam, została wydana gdzie indziej, w chrześcijańskim, katolickim, porządnym wydawnictwie edycji Świętego Pawła. I w ten sposób powstała książka antymagiczna, której główny bohater ma na imię Anhar, bo jest antyharym.
Po prostu jako pisarz chrześcijański doszłam do wniosku, że muszę powalczyć z Joanne Rowling na tyle, na ile potrafię, na ile mam skromne możliwości, że muszę zrobić to, co mogę, czyli po prostu usiąść, napisać książkę, która w sposób jakoś odpowiedni, krytyczny komentuje świat magii okultyzmu, z którym spotkałam się u Joanne Rowling. I słuchajcie, jakby nie to wszystko jest tak ważne, co powiedziałam przed chwilą, jak to, co powiem teraz. W momencie, kiedy oddałam tę książkę do druku, do wydawnictwa, zaczęły się dziać w moim życiu osobistym bardzo dziwne rzeczy, tak to ogólnie nazwijmy. Były to rodzaje, daję świadectwo teraz, trudno to się mówi, to jest <laughs> jakby w prywatną sferę już wkraczam swojego życia, dzielę się tym publicznie, więc to jest trochę trudne, ale muszę powiedzieć, że po prostu zaczęły się dziać w moim życiu wtedy bardzo dziwne rzeczy. Były to różnego typu dręczenia, które miały spowodować, tak ogólnie to nazwijmy, zniechęcenie mnie do pisania dalej, do zajmowania się w ogóle tym tematem. I po raz pierwszy po 30 paru latach wówczas swojego życia doświadczyłam tego, że jest rzeczywistość demoniczna, która ma twarz, która ma energię, która jest wrogo i nienawistnie nastawiona do mnie jako do człowieka. I ta rzeczywistość zaczęła się demonstrować. Na różne sposoby dawała znać jakby o tym, że istnieje. Było to niebezpieczne dla życia, zdrowia mojego, moich dzieci, rodziny, moich bliskich. Różne formy przybierało. Stąd się wzięła determinacja moja, żeby napisać drugi tom i żeby jasno, na ile potrafię, na ile mogę, na ile mam siłę, przeciwstawiać się w życiu magii, okultyzmowi i promocji właśnie tego typu bałwochwalstwa w życiu społecznym, publicznym, w kulturze, bo zrozumiałam, że jeżeli przez wiele lat życia własnego miałam spokój od jakichś kontaktów, że tak powiem, i demonstracji demonicznych, a one w nadzwyczaj silnej formie objawiły się w moim życiu właśnie w tym momencie, kiedy przeciwstawiłam się magii i okultyzmowi, to znaczy, że jest to jakieś ulubione diabelskie pole, na które się wchodzi jak saper i w momencie, kiedy się jakby tej rzeczywistości dotknie, to któraś bomba musi wybuchnąć. Dokładnie tak było w moim życiu. I dopiero po zawierzeniu się osobiście mojego męża, moich dzieci, naszej rodziny, też mojej działalności społecznej, takiej właśnie tego typu, też jakiejś prelegenckiej, tak to ogólnie nazwijmy, zawierzenie Niepokalanemu Sercu Maryi, Na Jasnej Górze myśmy odetchnęli wtedy, skończyły się dręczenia, chociaż przez cały czas jakby jesteśmy nękani, ja osobiście, czy moja rodzina, czy osoby, które też zajmują się podobnymi tematami, tak jak ja i jeżdżą po Polsce. One są też w jakiś tam sposób <laughs> nękane, ale w tej chwili jakby sytuacja jest pod kontrolą i bardzo się cieszę, że właśnie Maryja tutaj jest nadzwyczajną orędowniczką w tak trudnych sytuacjach. Zatem, moi kochani, staję nie jako, że tak powiem, mądrala, która tutaj przeczytała i będzie was teraz pouczać, tylko jako osoba, która włożyła rękę do ognia, nie wiedząc, że to robi, oparzyła się, wrzasnęła z bólu i poznała, że ogień jest piekielnej natury. Taka jest magia. Magia istnieje naprawdę. Może my współcześni mamy wątpliwość co do tego, ponieważ są całe stacje telewizyjne, gabinety wróżek, reklamy na ulicach. Tak się złożyło, akurat mieszkamy w Warszawie, co ulica, co róg, co rondo, transparent, tutaj medytacja transcendentalna, tu joga, tu gabinet medycyny jakiejś tybetańskiej, tutaj proszę bardzo wschodniej sztuki walki, na przykład aikido, bardzo zaangażowana religijnie, duchowo, tak, sztuka walki, tu śmo, tu owo i generalnie mamy cały świat ezoteryzmu podany właśnie w taki sposób, że tylko przyjdź, skorzystaj, mamy dla ciebie ofertę duchową, cielesną, fizyczną, naprawimy cię, uzdrowimy, pokleimy ducha i ciało. Korzystaj, tylko masz oferty, jakie chcesz, jeszcze poznasz przyszłość, jeszcze skontaktujesz się ze swoimi przodkami na seansie spirytystycznym. Jest cała gama ofert. Chciałabym podzielić się z wami kilkoma myślami, które jakby krążą wokół najbardziej istotnych i najczęściej spotykanych pytań, z jakimi ja właśnie spotykam się przy tego rodzaju wydarzeniach.